Cześć, tutaj kwestionowanie statusu quo. Dzisiaj chciałabym zająć się podwójną kopułą płaskiej Ziemi i kulą plazmową Tesli i połączyć to wszystko, wyjaśnić, jak to działa. Generator wolnej energii Tesli. To, co przegapiłam z mapy Księżyca, mapy Ziemi odbijającej się z Księżyca, to po boku. To jest kopuła na płaskiej Ziemi, ma kształt kuli, a tutaj jest płaski ląd. Tutaj jest najszerszy punkt kuli. Widzimy, jak wysoko wody są ponad tym punktem. Musiało się to stać po potopie. To małe jest to kopuła nad ziemią, którą znamy. Tak to było nazwane. Ziemia, która jest oświetlona słońcem i księżycem. A to Asgard, te ziemie, których nie znamy, nie są oświetlone. Dobrze, to teraz eksperymenty z kulą Tesli. Muszę zgasić światło. Więc ustawiłam sobie już kulę Tesli, kulę plazmową Tesli. To, co widzimy, to dosyć chaotyczne wyładowania energii biegające sobie po kuli. Moim zadaniem jest to skupić tą energię i potem pokażę Wam o kopule. Więc to jest kopuła. Pamiętacie, jak dotykałam? Patrzcie, widzicie? Skupiam energię. Wystarczy, że dotknę w ten sposób i już nie rozchodzi mi się chaotycznie po całej kuli, tylko schodzi do moich rąk. Czy ma to coś wspólnego z moją grupą krwi? Mam grupę krwi rezus negatywną, czyli tylko którą ma 15% ludzi. Jest to krew oparta na miedzi. Nie wiem, czy ma to trochę znaczenie w takich zjawiskach elektrostatycznych. Potrafię zepsuć przedmioty, ale tutaj widzimy, przydaje się, bo skupiam. Raz zobaczmy coś innego metalowego. Jest to miedziany czyścik do języka. Uwaga, gdy to robię, wytwarza się dziwny zapach jakby ozonu, a może eteru. Też skupia energię w jakiś sposób, ale nie izoluje jej z kuli. Moje ręce robią to lepiej. Zobaczmy. A zwłaszcza jak tak obejmuję. O, nawet tylko jedna lewa ręka to robi. Widzicie, że zabieram energię z kuli, ona już nie biega po czaszy.
A teraz to, co błędnie jest twierdzone o modelu AE, pokazują kopułę czy firmament jako szklana, bezbarwna miska. Zobaczmy, czy ona coś robi. Absolutnie nic. A teraz tak jak jest w Biblii, w Księdze Hioba, rozdział 37, werset 18, że firmament jest z litego metalu. Mam tu odpowiednią miskę. Patrzcie, niesamowite. Jedna kopuła ładuje drugą. I to, co jest metalową kopułą, wystarczy odpowiednio się do tego podłączyć. Już mam energię. Patrzcie, jak ładnie, ładnie się błyska. Patrzcie, jak jest uziemiona do jednego punktu energia. Nie rozbiega się po całej kulistej czaszy. Kula plazmowa Tesli i generator Tesli. Jest jeszcze coś bardzo ciekawego. Tak jak w księdze Ezechiela było, że te pojazdy, pamiętacie, koliste, są uziemione kopułą. One latają. Czyli to jakby jest plazmoid, kula plazmowa Tesli zasila firmament tego pojazdu i to już lata na wolnej energii. Zarówno tak działa Słońce, jak i Księżyc, ponieważ jest napisane w księdze Henocha, że Słońce biega na swoim wozie. Czyli to, co jest wozem Słońca, to jest kula plazmowa Tesli, a uziemione jest firmamentem kopułą w kształcie niebios. Jest napisane tylko w kształcie niebios. I to musi być zimna luminescencja. Oświetla zimną luminescencją. Upakowałam wam masę wiedzy dosyć sensacyjnej, opartej na Biblii. Niektórym się to bardzo nie podoba, ale bez Biblii do czego byśmy tu doszli? Na pewno nie doszlibyśmy do, że firmament jest zwierciadłem z metalu. Do tego byśmy nie doszli. Nie doszlibyśmy, jak działa pojazd Ezechiela i inne ciała, tak jak Słońce i Księżyc, które jest pojazdem Ezechiela. Jest to tak zwana pneuma. To, co teraz się tworzy, to jest właśnie wir Ezechiela, zwany duchem albo wiatrem, albo pneumą, czyli ma jeszcze znaczenie, że ma tchnienie. Ma tchnienie energii, rozumiecie? Nie jest tylko wirem, no jest, ale Najlepsze określenie to właśnie energia chyba. Ma kształt wiru. To, co widzimy, to wir. Pięknie, pięknie, pięknie. Widzę, że mi się tu nagrywa na fioletowo, a moim gołym okiem widzę to tak na czerwono te w środku ogniki. Nie, tu widać na biało na zdjęciu, widzę, na wideo. A ten główny ognik jest niebieski, co wychodzi. W środku jest czerwony. Że bardzo ciekawe. Uwielbiam takie eksperymenty, uwielbiam taką wiedzę. Uwielbiam, jak słowo stało się ciałem po prostu. Macie tu dowód, że Biblia powiedziała prawdę. Bez Biblii do niczego bym nie doszła. Te rzeczy rozumie może kilkoro ludzi na całej kuli ziemskiej. Może. Niektórzy po prostu czytają Biblię, nic to nie rozumieją. Do niczego im tu nie jest potrzebne. Trzeba czcić Słowo Boże autorstwa samego Pana Boga. Nawet ci, co je spisywali, nie bardzo wiedzieli, o co chodzi, bo to było tak abstrakcyjne, zwłaszcza dla ludzi żyjącym w czasach o niższym zaawansowaniu technologicznym, jak przypuszczam. Także dzięki wielkie, bardzo ciekawe, bardzo jestem szczęśliwa, że mogłam się z Wami podzielić i że odkryłam te ważne prawdy na płaskiej ziemi Bożej. Dziękuję Wam, z Bogiem. Niech Was Bóg błogosławi. Dzięki.